Na moim kanale nie ma reklam, więc jeśli podobają się Wam moje audycje i będziecie mieli taką wolę, to możecie na zasadzie wymiany energii wesprzeć moją działalność darowizną na rzecz rozwoju duchowego. Najlepszego wszystkim, dzięki, że jesteście. Kris Rudolf.
Cześć kochani, witajcie. Ja nazywam się Grzegorz Glinka, jest ze mną Kris Rudolf. Uszanowanie, piękny dżentelmenie.
Cześć, cześć wszystkim.
I przychodzimy do Was z taką piękną nowiną, albowiem w dniu dzisiejszym jest to wyjątkowy dzień zarówno dla Chrisa, jak i dla mnie, ponieważ światło dzienne ujrzał nasz pierwszy wspólny e-book. Gratuluję, Kris.
No, tobie również. I dzięki, że w ogóle do tego doszło.
No dzięki, dzięki, ale doszło do tego, ponieważ jakby nie było, jakiś czas temu zaprosiłeś mnie do tego projektu, zaproponowałeś właśnie, żebyśmy stworzyli książkę, jednakże zanim powstała książka, popełniłeś scenariusz filmowy. Jak do tego w ogóle doszło? Dlaczego zachciałeś napisać scenariusz?
No to może najpierw sięgnę do tytułu, bo to nosi tytuł Mój Duch nad Berlinem i moje związki z Berlinem no, od lat są bardzo jakieś takie silne, emocjonalne, duchowe czy metafizyczne nawet. A z tym miastem wiąże mnie wiele wspomnień i takich metafizycznych doświadczeń. To niektórzy się dziwią, no bo ja ogólnie jestem warszawiakiem, a tu nagle taka miłość do Berlina, ale ja nie widzę w tym sprzeczności, jako że kiedyś, dawno, dawno temu Berlin był <clears throat> miastem czy tam osadą czysto słowiańską. Kopalnica to się wtedy nazywało. Do dzisiaj jest tam taka po wschodniej stronie Berlina dzielnica Köpenick chyba z niemiecka, czyli inaczej Kopalnica. No i ja mam takie właśnie metafizyczne połączenia z tym miejscem, którym teraz jest Berlin.
Właśnie być może nawet z tamtych czasów albo spoza czasu. Moje pierwsze takie wrażenia to Festiwal Młodzieży i Studentów w Berlinie Wschodnim bardzo dawno temu. I tam pierwsze jakieś takie zacząłem odkrywać moje powiązania z Berlinem. Wtedy byłem pierwszy raz w tym mieście i szczerze przyznam, że wcale nie chciałem tam jechać. To koledzy mnie wyciągnęli, jako że działy się tam różne ciekawe rzeczy, super koncerty, jakieś takie topowe kapele i tak dalej. No i masa międzynarodowego towarzystwa, takiego schipisiałego, jak ja wtedy też byłem. A więc to mnie w sumie pociągnęło, a potem to już rozciągnęło się na długie lata, bo moje związki z Berlinem później to już ciągnęły się chyba dziesiątki lat. No, tworzyłem sporo, głównie fotografia artystyczna, jeździłem tam, miałem tam swoje wystawy, tam nawiązywałem różnego typu znajomości i przyjaźni. No i w momencie, kiedy już po wielu latach trafiłem do środowiska filmowego, no to siłą rzeczy chyba naturalne było, żeby stworzyć ze swoich impresji, z tego wszystkiego, co mi w duszy grało, jakieś opowiadanie dla filmu właśnie. No, liczyłem na to, że uda się to zrealizować jako w formie filmu fabularnego. Niestety nie udało się i ten scenariusz przeleżał kilka, może nawet no, prawie kilkanaście lat, po to, żebyśmy, jak się spotkamy, wspólnie stworzyli z tego książkę. No, ja nie bardzo mam talent do pisania książek, w związku z tym wyręczyłeś mnie w tej materii, no i w tenże właśnie sposób Mój Duch nad Berlinem pojawił się na razie w formie e-booka, ale będziemy starali się zrobić z tego prawdziwą papierową książkę.
Dokładnie i myślę, że nastąpi to wkrótce, w niedalekiej przyszłości. Wszystko po kolei. Najpierw e-book, później książka, a później, kto wie, może nawet audiobook, nie? <laughs>
Może film?
O, film to na pewno. Ja myślę, że to jest po coś ta książka właśnie, żeby później wyszedł z tego piękny film. No dobra, ale tak naprawdę stwierdziłeś, że chcesz napisać książkę. Czułeś to? Że chcesz wypłynąć na rynek jako autor?
No, może sprawy ambicjonalne czy jakaś kariera były na dalszym planie, bo czułem wielką potrzebę taką wewnętrzną, żeby te wszystkie jakieś wrażenia, wizje, myśli, wspomnienia, bo ja miałem bardzo dużo przygód związanych z Berlinem, a jak wspomniałem, często bywałem w tym mieście, w związku z tym to wszystko jakby łączyło się w jedną całość, gdzieś tam w przestrzeni mojej własnej, osobistej, gdzieś tam w mojej głowie i układało się w historie, które prosiły się, aby je spisać. A wiele z tych historii było wręcz, no, wydawało się nieprawdopodobnych. Chociażby na przykład moja znajomość, czy nawet taka, nazwijmy to, szorstka przyjaźń z kimś, kto był kiedyś SS-manem i zdobywał w 1939 roku Warszawę. Tak, <laughs> więc tutaj te powiązania były bardzo, bardzo silne i jak później wnikałem w to wszystko, to zauważyłem, że mają one gdzieś tam początki jeszcze w poprzednich wcieleniach, że część z tych przygód, jakie spotkały mnie w Berlinie, zarówno wschodnim, jak i zachodnim, miały wcześniej powiązania w poprzednich wcieleniach, tak jak wspomniałem, że te wszystkie postaci i historie były niejako dopełnieniem, rozwiązaniem starych historii. No trudno to nazwać, to czysta metafizyka w tym wszystkim była. Później zauważyłem, że tu kropki się łączą i z tego wychodzi, no moim zdaniem, ciekawa taka metafizyczna historia, być może z przesłaniem. No i stąd taki pomysł, żeby napisać scenariusz filmowy. No, to była wielka pasja z mojej strony. Uczyłem się najpierw, jak się pisze te scenariusze. No, konsultowałem się z kolegami, którzy już tam robią to od lat, a później były próby realizacji tego, ale się nie udało.
Powiedziałeś, że nie chciałeś jechać do Berlina, że wciągnęli cię, można powiedzieć, w cudzysłowie, na siłę koledzy do tego pociągu. No i książka w zasadzie opowiada o podobnej historii. Też chłopaki wyjeżdżają do Berlina, więc ja się teraz ciebie pytam, ile w tej książce tak naprawdę jest ciebie? Czy ta książka jest inspirowana twoimi wydarzeniami, czy tak naprawdę skąd to wszystko czerpałeś? Po części opowiedziałeś pokrótce wcześniej, ale nie do końca.
No to praktycznie jest w całości moja historia. Bardzo dużo z obecnego wcielenia, ale też sporo chyba z poprzednich wcieleń. Ja bardzo identyfikuję się mocno z postaciami, które tam funkcjonują w tej opowieści. Niejako widzę siebie i czuję, że to jestem ja, zarówno w pierwszej postaci, drugiej, jak i trzeciej. No o tym nie będziemy teraz rozwijać tego tematu. Kto będzie chciał, to się dowie więcej. Ale tak, to jest moja bardzo, bardzo osobista i autorska opowieść.
No to powiem ci, że grubo, bo ja czytając naprawdę ten scenariusz początkowo, no byłem pod wielkim wrażeniem, niejednokrotnie się wzruszyłem, bo tam były też, słuchaj, historie miłosne, mocne, że tak powiem, przemyślenia życiowe.
Tak.
I no teraz takie pytanie do ciebie, czy ta historia miłosna, bo tam jest więcej niż jedna, ty tego doświadczyłeś wszystkiego?
Tak, może nie dokładnie takiej formie, jaka jest opisana w e-booku czy w książce, ale tak. I wiele postaci nawet nosi prawdziwe nazwiska i imiona. Chociażby Alfred Mahler. To postać prawdziwa, autentyczna. No to właśnie ten oficer, który zdobywał w 1939 roku Warszawę. On później mnie odwiedził zresztą w Warszawie również, tam się spotkaliśmy. No dziwne i ciekawe <laughs> rzeczy. Jak opowiadałem to znajomym, to niektórzy mówili, że konfabuluję, ale to wszystko się wydarzyło. Naprawdę, nazwijmy to w realu.
No to powiem ci nieźle. Nie wiem sam, czy z własnego doświadczenia chciałbym czegoś takiego teraz masło maślane doświadczyć, ale z drugiej strony czemu nie? Książka tak naprawdę o czym jest? Jednym zdaniem.
No to są sploty okoliczności i przenikanie jednego wcielenia w drugie, niejako przerzucanie realizacji pewnej idei z jednego wcielenia w drugie. Czasami pewne idee dojrzewają dosyć długo, a czasami idą w niewłaściwym kierunku i później trzeba to skorygować. No to jest właśnie taka historia, która była rozłożona na dwa wcielenia, wyszły chyba 3 czy 4. A realizacja pewnego marzenia, które być może się po części spełniło, a być może nie. To już też nie będę odkrywał końcówki. I mówię tu o wydarzeniu globalnym, a nie osobistym, takim wydarzeniu szerszym dla całej ludzkości, a nie tylko osobistej kariery jakiegoś tam misia, który odgrywa główną rolę w tej historii.
Tak, bo też jest taka ciekawostka, że dla niektórych osób, które właśnie oglądają ten materiał, może być istotne to, że książka zawiera różne właśnie historyczne momenty, nie? I to jest dość ciekawe też.
Tak, tam wiele osób odnajdzie, to znaczy spośród moich znajomych odnajdzie siebie, chociaż ja już pogubiłem kontakty z tymi ludźmi, ale jest jeszcze parę osób, które pamiętają te czasy i pamiętają tych ludzi, którzy nadal żyją w tej książce. Ja tam starałem się nie konfabulować ani nie upiększać pewnych rzeczy, ale niektóre uznałem, że muszę troszeczkę zmienić ze względu na to, że być może były zbyt drastyczne albo radykalne i nie wiem, czy ktoś tam z moich znajomych nie dopatrzy się swojej <laughs> osoby w tej historii. Dlatego to zrobiłem, ale bardzo niewiele jest zmian. To wszystko się gdzieś wydarzyło zarówno w realu, czyli w 3D nazwijmy to, w tym świecie materialnym, w którym teraz nadajemy, jak również w świecie idei, w świecie poza materią, w świecie ducha. No to jest taka mieszanka tych wszystkich poziomów świadomości, w jakich doświadczamy.
W książce można poczytać też o twoich doświadczeniach w zaświatach. Mówię twoich doświadczeniach ze względu na to, bo powiedziałeś, że książka jest tak naprawdę napisana z twojego doświadczenia, a z tego co ja wiem, dwukrotnie doświadczyłeś śmierci klinicznej, czyli czerpałeś jakby inspirację stamtąd?
Też, oczywiście też. No, w ogóle całość opiera się na moich osobistych doświadczeniach, tych fizycznych i tych duchowych czy mentalnych. Tak, czerpałem z tego, bo te śmierci kliniczne pokazały mi, że świadomość nigdzie nie zanika, przynajmniej w pierwszej fazie tak zwanej śmierci, że gdzieś tam funkcjonujemy, jesteśmy bez materii, bez ciężkiego kombinezonu, w którym tutaj doświadczamy, możemy dużo więcej, widzimy dużo więcej. Stamtąd też można zobaczyć pewne przyczyny rzeczy, które dotyczą nas tutaj, czy które będą nas w przyszłości dotyczyły, jeśli będziemy sobie tego życzyli. No to jest metafizyka, którą trudno udowodnić, chociaż fizyka kwantowa w tej chwili coraz mocniej przekłada to na język zrozumiały dla materialnego człowieka. No, wszystko to, co no jeszcze raz, wszystko to, co tam jest opisane, to przeżyłem osobiście, zarówno w sferach materialnych, jak i pozamaterialnych. Te idee nadal być może funkcjonują i gdzieś tam się rozwijają, no ale nie zawsze dochodzimy do takiego momentu, do jakiego mieliśmy zamiar dojść na samym końcu.
Czyli można powiedzieć, że w tym wcieleniu kontynuujesz misję swojej duszy z poprzedniego wcielenia.
W pewnym sensie tak, być może właśnie to moja dusza sobie zażyczyła, żeby napisać ten scenariusz filmowy. No, ja nie ukrywam, że chciałem skorzystać z takich możliwości, że byłem w tym środowisku filmowym i miałem dużo większe szanse na realizację takiego materiału, takiego scenariusza niż na przykład ktoś z ulicy. Ale to była potrzeba duszy. Ja z pełną pasją poświęciłem się pisaniu tego scenariusza, poświęciłem wiele godzin, bo najpierw musiałem nauczyć się dokładnie, jak takie scenariusze się pisze. To też ma swoje prawa, później podszkolić się w tym wszystkim, no i przelewać na papier te wszystkie historie, właściwie sceny, które spływały mi gdzieś tam z przestrzeni do mojej głowy, po to, żeby przełożyć je później na słowa i zostawić na papierze. Tak, to była jakaś taka wewnętrzna presja. Ja przestałem chodzić na, no rzadko wtedy bywałem gdzieś na jakichś spotkaniach, wolałem siedzieć przy biurku i pisać właśnie ten scenariusz. To było coś, co mnie bardzo mocno pochłonęło i ja nawet wiem, ale teraz nie będę tego zdradzał, wiem, dlaczego tego filmu nie udało się nagrać. I to bardzo dobrze nawet.
A ile czasu zajęło ci pisanie tego scenariusza?
Szczerze mówiąc nie wiem, ale myślę, że około roku to trwało. Później jeszcze go dopieszczałem, bo tam były pewne brudy, pewne nieścisłości. Brałem konsultacje u fachowca właśnie od scenariuszy, żeby zwrócił mi uwagę, co jest tam nie tak, jakiego typu błędy popełniłem, no bo błędy zawsze się popełnia, no ale ogólnie no, historia, mam nadzieję, że dobrze się czyta, tak uważam, napisałeś to moim zdaniem fajnie. I myślę, że też da sporo do myślenia, zarówno w tej warstwie materialnej, jak tu kierować swoim własnym życiem, ale też może nam pokazać, jak wiele połączeń mamy ze światem duchowym i często tego nie zauważamy. Jak no chociażby ta postać Alfreda, niby, no tak, bo ona pojawiała się w moim życiu zarówno w poprzednim wcieleniu, jak i później tutaj, no w tym obecnym. A więc to było niejako dopełnienie pewnej historii, która gdzieś przerwała się, znajomości, która gdzieś tam przerwała się w poprzednim wcieleniu. I często moim zdaniem tak mamy w życiu, że jeśli czegoś nie zdążymy, czegoś ważnego zrealizować w jakimś poprzednim wcieleniu, to niejako postaci z tamtego wcielenia przychodzą do naszej rzeczywistości, byśmy dokończyli to, co tam było nieskończone. Czasami to tylko jedno słowo wystarczy. Tak, nie, przepraszam, spadaj, coś takiego. Innym razem trzeba dograć tą scenę być może trochę dłużej. No to różnie bywa, ale jeśli mocno się zagłębimy w temat metafizyki ducha i reinkarnacji, to możemy odkryć pewne przyczyny ciągnące się z poprzednich wcieleń.
No tak, i ciężko się z tym nie zgodzić. Wiemy już, o czym jest książka, o czym jest e-book, bo e-book już jest, ale właściwie gdzie go można znaleźć, gdzie go można nabyć, Kris, gdyby ktoś był zainteresowany?
No ale to ty jesteś szefem zamieszania, jeśli chodzi o e-book. <laughs> Pytasz mnie o rzeczy, o których nie wiem.
<laughs> No bo ja miałem prowadzić tą rozmowę, <laughs> więc pytam, nie?
To może odwrócę pytanie też. <laughs> No to powiedz.
<laughs> Sam siebie pytał nie będę. No dobra, jak już zaczęliśmy. Cóż, no dzisiaj, w dniu dzisiejszym e-book w wersji elektronicznej wjechał na moją stronę internetową i tam jest do nabycia grzegorzglinka.com i serdecznie zapraszamy. Ale nie ukrywam też, że zrobiłem dystrybucję, można powiedzieć, na większość księgarni internetowych w Polsce. Nie powiem, że wszystkie, bo nie wiem. Akurat współpracuję z jednym dystrybutorem i on zapewnia mi to, że po prostu wrzuca to do większości księgarni. Także podejrzewam, że od poniedziałku produkt będzie także dostępny z innych źródeł. Ale pewnie będzie to po weekendzie, bo w weekend ludzie pewnie tak, nie wiem, czy chętnie pracują i wrzucają od razu, jak coś się pojawia. Pewnie trzeba to jeszcze sprawdzić, więc myślę, że w poniedziałek. Ale tak naprawdę, jakby ktoś już chciał, no to jest.
No i cieszę się bardzo.
Tak, a taką ciekawostką może być jeszcze to, że wkrótce planujemy wydać też e-book w wersji niemieckiej. Bo
Tutaj byłbym trochę sceptyczny, nie wiem, czy Niemcy będą zainteresowani tą historią. Ja tam wydeptałem wiele ścieżek, miałem wiele wystaw jako artysta, fotografik nazwijmy to. I no, a poza tym też no, znam mentalność. To nie jest taka jak słowiańska. Między innymi dlatego ten film nie doszedł do skutku. My tam, no, firma, z którą ja współpracowałem, czy byłem blisko, już robiła koprodukcję z Niemcami, ale moim scenariuszem nie byli zainteresowani. No a niestety, no, chcąc kręcić w Niemczech i w dużej mierze no, o Niemcach trochę, no to trzeba było mieć koprodukcję z niemiecką jakąś firmą i tutaj głową o ścianę. Nie sądzę, żeby Niemcy byli tym zainteresowani, ale kto wie, jeśli chcesz, to tłumacz.
wiesz, no to nie jest problem z tym, żeby to przetłumaczyć, a w ostatnim czasie zastanawialiśmy się nad wyborem okładki i padło na tą okładkę jaśniejszą, która przedstawia, co ona przedstawia?
Z aniołkiem. Słucham?
Co ona przedstawia, ta okładka? Bo pewnie zainteresuje.
No, Mój Duch nad Berlinem to jest aniołek, który symbolizuje sferę ducha, no i wieża telewizyjna jako podstawowy symbol Berlina. To jest taki Berlin bardziej niemiecki, no, kosmopolityczne miasto. Ja zresztą tam też są takie sceny, do których zaprosiłem autentyczne postaci historyczne, takie jak George Grosz, czy nawet Rudolf Steiner. Tak, to są takie, no jest taka jedna scena z tymi postaciami. Mam nadzieję, że dobrze im się <laughs> funkcjonowało w tej scenie właśnie. Więc trochę tam takich historycznych wydarzeń również opisałem. Mam tu na myśli no, czas, tak, bo my tu zaczynamy historię właściwie od lat 30. czy nawet 20. XX wieku. Więc to jest taka rozciągnięta w czasie historia. No i tam wtedy pewne wydarzenia historyczne są również ujęte. Chociaż więcej chyba jest metafizyki zdecydowanie.
No a jeśli chodzi o drugą okładkę, na którą się ostatecznie nie zdecydowaliśmy, chociaż ja bym widział tą okładkę właśnie do e-booka niemieckojęzycznego, ale chodzi mi o to, chciałbym zaznaczyć, że ta druga okładka również pojawi się w książce, I pojawi się również dużo więcej zdjęć. Opowiedz, Kris, trochę może o tych zdjęciach. Co to za zdjęcia, skąd pochodzą?
No, one mają duży związek z tym e-bookiem, ze scenariuszem, jako że jest to historia pewnego artysty, który no, ma wielki talent do malowania i jest wizjonerem jednocześnie. To tyle chyba mogę powiedzieć. No i cóż, no i przyszło mi do głowy, pisząc ten scenariusz, że warto by było do scenariusza dorobić jakieś prace, które byłyby przypisane naszemu głównemu bohaterowi. W związku z tym zacząłem się bawić również równolegle w fotografię artystyczną. Wtedy jeszcze tak byłem mocnym kolorystą, czyli przerabiałem w komputerze fotografie, które gdzieś tam udało mi się popełnić. No sporo było tego w Berlinie, no bo praktycznie jeździłem tam często, a za każdym razem to nie rozstawałem się z aparatem fotograficznym i pstrykałem, co się dało. Później to przerabiałem na takie kolorowe prace, z którymi dzisiaj już tak do końca się nie identyfikuję, no ale przerzuciłem to na bohatera naszej książki, no i powstały właśnie różnego typu takie grafiki komputerowe, bardzo kolorowe, jako podkład, jako pracę naszego głównego bohatera. I z tego co wiem, umieścimy tam kilka takich prac w tym e-booku i być może później w książce również.
Dokładnie tak będzie. No dobrze, poruszyliśmy chyba wszystkie kwestie związane tutaj z naszym nowym e-bookiem. Czy chciałbyś coś dodać jeszcze?
Nie wiem, no wygadałem się, chyba za dużo też nie możemy powiedzieć, żeby tu nie odkrywać kart. Wydaje mi się, że sam e-book może no, odsłonić wiele.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że jest to ciekawa historia, taka bardzo metafizyczna, no, taka moja.
No, taka typowo twoja, powiem ci.
No tak, bo tam jest i materia, i duch. Ja jestem taki, nazwijmy to, dwubiegunowy. Nie jestem jakoś tak skupiony na jednym, tylko duchowość i nic więcej. Więc u mnie jest dużo kontrastów i też te kontrasty można w tej opowieści znaleźć.
Także podsumowując, kochani, ten e-book jest o misji duszy, o duszy, która tak naprawdę kontynuuje tą swoją misję w różnych wcieleniach. No i tak w książce tej, w e-booku znajdziecie, można powiedzieć, nie tylko twórczość Krisa, ale także, można powiedzieć, wiele z twojego życia. No i takim dodatkowym, że tak powiem, atutem jest to, że też ja się pojawiam tak symbolicznie w tej książce i po prostu Opisałem to wszystko swoimi słowami, w swoim stylu, więc jak macie ochotę, zapraszamy do lektury i mamy nadzieję, że wyciągniecie z niej coś dla siebie, ale nie tylko, że wyciągniecie, bo to jest mało, że po prostu wdrożycie coś do swojego życia i będzie wam się żyło zdecydowanie lepiej. Tak jest. A ponadto życzymy udanego weekendu, no i wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się, kochani.
Cześć, cześć wszystkim. Na moim kanale nie ma reklam, więc jeśli podobają się Wam moje audycje i będziecie mieli taką wolę, to możecie na zasadzie wymiany energii wesprzeć moją działalność darowizną na rzecz rozwoju duchowego. Najlepszego wszystkim, dzięki, że jesteście. Kris Rudolf.